Witam, mam na imię Ewelina, jestem jedną z wolontariuszek, która pomagała dzieciom w świetlicy Hades. Chciałam opowiedzieć trochę o tym, jak to się wszystko zaczęło i co ja robiłam tam jako wolontariuszka. A więc z panem Wojtkiem znamy się już dosyć długo, bo ponad 1,5 roku. A spotkaliśmy się całkiem przypadkiem na ulicy. Wtedy to pan Wojtek zaproponował mi pracę właśnie w Hadesie. Chciał, żebym przychodziła i pomagała dzieciom w nauce. A ponieważ studiuję pedagogikę i bardzo lubię dzieci, chętnie się zgodziłam i postanowiłam pomóc dzieciom. Zajęcia się odbywały codziennie. Ja przychodziłam tam od poniedziałku do piątku. Pan Wojtek robił także zajęcia i w sobotę, i w niedzielę. Ja byłam tam praktycznie, tak jak mówiłam, od poniedziałku do piątku, z wyjątkiem kilku dni, w których nie mogłam być, byłam w szkole. Praca z dziećmi na samym początku zresztą mi przez cały czas była bardzo trudna, ponieważ to były dzieci z rodzin różnych i które potrzebowały więcej wsparcia i mnie nie długo.